Dzień dobry, zapraszam bardzo na konferencję prasową pani wojewody Moniki Jurek i oddaję głos pani wojewodzie. Dzień dobry państwu. To pierwsze godziny, tak naprawdę pierwsze dwie godziny mojego urzędowania tutaj na, jako wojewoda Opolski. I powiem szczerze, że mam nadzieję, że państwo już, przedstawiciele mediów, ale i nasi goście, zauważyli, że pierwsze bariery już zostały usunięte. I tak będzie przez cały czas mojego i naszego tutaj urzędowania. Zero barier, kontakt przede wszystkim z mieszkańcami i z mediami, omawianie wszystkich ważnych, nie tylko tych łatwych, prostych i przyjemnych, ale i trudnych spraw z państwem, to gwarantuję na początek. Na pewno y, wielkie to dla mnie wyzwanie, w związku z tym y, jestem bardzo y, wzruszona i taka dumna z tego, że taki zaszczytny, y, taka zaszczytna funkcja. Została mi powierzona przez premiera Rady Ministrów Donalda Tuska. Wczoraj odebrałam nominację, a dzisiaj zaczynamy ciężką pracę. Wiele wyzwań przede mną. Takie trzy najważniejsze obszary. Nie tylko dla mnie, ale myślę po prostu dla wszystkich mieszkańców województwa zdrowie, bezpieczeństwo, ale bliska memu sercu edukacja, bo przecież Państwo dobrze wiedzą, spotykaliśmy się niejednokrotnie. Jestem nauczycielem, jestem byłym dyrektorem szkoły Departamentu Edukacji. W związku z tym na pewno to wychowanie młodego pokolenia i kształcenie odpowiednich postaw mieszkańców województwa polskiego też będzie mi bliskie. Powiem tak. Pewnie dziś na pytania, które będą kierowane, nie odpowiem wszystkie, ale rozpoczynam pracę. Rozpoczęłam od ponadgodzinnego spotkania z byłym już wojewodem, panem Stanisławomirek Kłosowskim, który przekazał mi najważniejsze, bieżące sprawy. Było to w bardzo, bardzo miłej atmosferze spotkanie i za chwilę już, ponieważ... Tak jak powiedziałam, sprawy bezpieczeństwa są tak ważne. Kolejne spotkanie z służbami, a wcześniej z, z samorządowcami, którzy przyszli i taka jestem dumna, że mi tutaj towarzyszą dzisiaj. Przyjechali oczywiście, panie starosto, przyjechali, przyszli, przybyli po prostu, żeby żebym nie czuła się osamotniona, bo naprawdę to jak się zaczyna jest ważne i oczywiście jak się kończy też. Oczywiście będę, będę się z Państwem spotykać już po świętach. Teraz jest szczególny też okres. Są dwa dni do, do świąt, do wigilii. W związku z tym dziś już wszystkim mieszkańcom Opolszczyzny, ale i, i pracownikom, i mediom i, i moim tutaj kolegą, koleżankom, kolegom samorządowcom składam najserdeczniejsze życzenia. Tej szczęśliwej Polski na przyszły rok i na kolejne lata, ale szczęśliwej rodzinnej atmosfery, spokojnych świąt, wytchnienia od tych codziennych spraw i takiego pięknego, pięknego świętowania tradycyjnego. Chciałam też jeszcze odnieść się do jednej, do jednej takiej sprawy, ponieważ jestem kobietą, drugą kobietą, która obejmuje rządy tutaj w województwie. Chciałam powiedzieć, że czuję wielkie wsparcie kobiet województwa polskiego, bo to one nie tylko krótkimi słowami gratulują ci wczoraj, ale pięknymi, mądrymi, takimi dłuższymi wypowiedziami mnie wczoraj zaszczyciły, składając właśnie tę gratulację więc, te gratulacje, więc dedykuję to swoje urzędowanie też kobietom, które mieszkają w województwie opolskim i w naszym kraju. Dziękuję bardzo pani wojewodo kto wicewojewodą czy już wiemy kto będzie że tak powiem panią wspierał no i co z kuratorem oświaty czy też już znamy kto będzie na tym stanowisku Jeśli chodzi o wybór wicewojewody to wiedzą państwo dobrze że to nie jest moja decyzja tylko to są umowy koalicyjne więc ja też czekam ostatecznie na wskazanie osoby co do której która dostanie Powołanie na tą funkcję od y, premiera. Y, oczywiście y, czekamy jeszcze. Y, natomiast jeśli chodzi o, o polskiego kuratora oświaty, myślę, że y, powierzenie obowiązków, a później konkurs taka będzie kolejność. Y, już y, mam. Y, y, kandydata na to stanowisko na myśli. Tak jak mówiłam wcześniej, uważam, że skoro Koalicja Obywatelska szła do wyborów, a później i zakładamy, że chcemy odpolityczniać szkoły, to chciałabym, żeby to była osoba, która nie jest związana z polityką, z żadną partią polityczną, ani też w wyborach nie startowała. To są moje założenia, ale jak będzie, to Państwo się na pewno niebawem dowiedzą. Panie wojewodze, na dzisiejszą inaugurację przyszli przedstawiciele różnych partii, frakcji, środowisk. Jak Pani sobie wyobraża współpracę właśnie z różnymi środowiskami na tym stanowisku? Y, to znaczy jeszcze nie wiem, jak sobie wyobrażam, ale na pewno deklaruję, że ta współpraca będzie. A z samorządowcami? Bo widzimy, że no, tłumnie przybyli, więc ta praca chyba będzie na wysokim poziomie. Powiem tak, sercem, sercem jestem nauczycielem, a w drugiej kolejności samorządowcem, ponieważ zarówno w Radzie Miejskiej w Brzegu, jak i... Przedwczoraj złożyłam mandat radnej powiatowej i członka zarządu. Pracowałam przez ostatnie pięć lat również w instytucji, w urzędzie, który dedykowany jest samorządom i Urząd Marszałkowski Województwa Polskiego. To była taka moja kuźnia. Zawdzięczam bardzo wiele i tu szczególne podziękowania dla Pana Marszałka Andrzeja Buły i zarządu bezpośrednio tutaj mojej przełożonej Pani Marszałkini Zuzanny, Zuzanny Donat-Kasiury. Przez te pięć lat nauczyłam się pracy urzędu, bo ja przyszłam ze szkoły, ja kierowałam ludźmi, ja kierowałam szkołą przez 15 lat, dużym zespołem szkół budowlanych w Brzegu. Natomiast współpraca z już ta współpraca z samorządami przez te 5 lat, co prawda w moim przypadku głównie w obszarze edukacji się odbywała, ale w związku z tym, że mamy tyle zadań, które Skierowane są do samorządów, więc myślę, że będzie współpraca wzorcowa, przede wszystkim między urzędami, Urzędem Wojewódzkim, Urzędem Marszałkowskim Województwa Polskiego, a to będzie fantastyczne promieniowało na cały nasz region i na naszych samorządowców i mieszkańców. Nie tak dawno, bo 8 lat temu nad tym budynkiem powiewała plaga czy ta plaga wróci na swoje miejsce. Muszę powiedzieć tak, jestem opolską ambasadorką Unii Europejskiej, więc w ogóle sobie nie wyobrażam, żeby na Urzędzie Wojewódzkim nie było flagi Unii Europejskiej. Nie tylko dlatego, że jest mi bliska sercu Unia Europejska, i, ale po prostu uważam, że absolutnie w możliwie najszybszym czasie to zrobimy. Myślałam, że może uda się nawet dzisiaj, ale dziś pierwszy, pierwsze godziny. Chciałam się bardzo z Państwem spotkać jak najszybciej. Później kolejne spotkania na pewno zrobimy z tego. Odpowiednie wydarzenie Państwa zaprosimy. To, co się udało dzisiaj zrobić. Od godziny ósmej do godziny dziesiątej to, to zrobiliśmy. Natomiast na pewno te, to oddzielanie się od, od, od obywateli, od mieszkańców jest absolutnie nie w naszym stylu, więc myślę, że pierwsze bariery przed Sejmem i w Sejmie zniknęły, a kolejne na pewno w urzędzie, którym będę kierowała również. Muszę powiedzieć, że właśnie już o tym myślałam że już o tym myślałam, że tradycyjne nazwy sal powinny powrócić, natomiast na pewno to będą kolejne kroki i też będziemy Państwa informować o, o, o powrocie. I tak, to jest mój pomysł, żeby te sale wróciły do swoich tradycyjnych Nie Zastanawiam się Pani kontrowersji, ze strony Prawa i Oczywiście, że się obawiam, ale skoro od 2010 roku, a tak naprawdę od 2018 roku jestem postrzegana jako osoba, która w powiecie brzeskim odsunęła od władzy PiS, Teraz w kampanii do Parlamentu naprawdę dołożyłam wszelkich starań i bardzo aktywnie pracowałam nad tym, będąc kandydatką do Parlamentu z czwartego miejsca na liście koalicji obywatelskiej, aby odsunąć pis od władzy w Polsce, to nie boję się już takich wyzwań. Wojewoda, wspomniała Pani, że spotkała się z byłym wojewodą, Sławomirem Kłosowskim. Więc po tych spotkaniach ze wszystkimi służbami, samorządowcami i tak dalej, jakie przed Panią największe wyzwania? Bo pewnie są jakieś sprawy do załatwienia na już, pewnie musi być kontynuacja czegoś. A więc co przed Panią, jeszcze w tym roku albo na początku już przyszłego? Ja myślę, że ta godzi to godzinne spotkanie z, panem, z byłym panem Wojewodą nakreśliło tylko kierunki. Faktycznie wskazał pan Wojewoda na pewne rzeczy dotyczące bezpieczeństwa na kanale Gliwickim chociażby. I myślę, że dużo więcej się dowiem, spotykając się, mam zamiar jeszcze dzisiaj, chociaż wiadomo, że dzień pracy szczególnie pracowników urzędu jest ośmiogodzinny, ale chciałabym dzisiaj jeszcze spotkać się koniecznie z kadrą kierowniczą, z osobami zarządzającymi, zarządzającymi wydziałami tutaj w Urzędzie Wojewódzkim i myślę, że te tematy bardzo dokładnie omówimy, a muszę powiedzieć, że jestem wdzięczna mojemu poprzednikowi, że zostawił mi bardzo obszerny raport z bieżących spraw, które, które wydziały przygotowały. Chciałam od tego zacząć, ale dostałam to już dzisiaj na biurko, za to jestem bardzo wdzięczna. Myślę, że generalnie zmiany są zawsze oczekiwane, potrzebne, ale nie mogą być rewolucyjne. Na pewno nie będzie tak, że z dniem dzisiejszym zostaną odwołani dyrektorzy wszystkich wydziałów. Po to są te spotkania, po to są rozmowy. Przede wszystkim specyfika pracy w Urzędzie Wojewódzkim jest inna, bo mamy ustawę o służbie cywilnej, więc na pewno pierwsze dni, tygodnie, a może nawet miesiące, nie wiem ile to potrwa, będą potrzebne mi i moim współpracownikom, aby poznać specyfikę, poznać te osoby no i przede wszystkim kompetencje Taka neutralność polityczna i, i doświadczenie będą takimi wiodącymi tutaj y, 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 priorytetami, jak chodzi o dobór kadry. Zastępca, jeden, tak? tak, jeden. Do, wszystkiego dobrego na nowej drodze życia.